Dzień dobry, Rezmer z tej strony. Chłopaków spotkałem. Stary tekst, nie?
Hello.
Witam.
Paweł i Daniel.
Daniel.
Odwiedzili mnie dzisiaj, bo Daniel jutro do pracy idzie, nie? Daniel, powiedz, jak to tam będzie z tą pracą twoją.
Tak. Ja jutro idę na nockę, bo wolę zwane nocki, bo jest w miarę spokój do sprzątania hali niż w dzień, bo w dzień to wiadomo i klienci, to zanim ja to bym ogarnął z, z ekipą, to trochę zejdzie, a nocka jest spokojna, nikt nie patrzy.
No pewnie, że tak. Niedaleko będziesz miał.
No daleko nie będę miał, bo akurat na Kokoszki.
No Paweł akurat ostatnio byłem na niego zły, to tam mówiłem, że mu się nie, nie chce robić pewnie i <laughs> Wiesiowi, ale tak naprawdę to jest, Paweł jest, yy, zapomniałem, bo Paweł już ma sześćdziesiąt trzy lata. Paweł, yy, nogi go też tam raz, nie, raz ci działają te nogi, raz nie działają, nie? To nie jest tak do końca, żeby on do pracy poszedł, tak samo z Wiesiem, Wiesiu ma chyba też koło sześćdziesiątki, nie?
Eee,
Też chciał iść do pracy, no ale on teraz te zastrzyki bierze, nie?
chyba tak. A, no i teraz.
Paweł jedynie się nadaje, znaczy Daniel się jedynie nadaje, ale
No jeszcze w szpitalu był, nie?
no, był w szpitalu, tak, teraz te blokady tam sobie robi, nie, te zastrzyki.
Tak.
Także to, co powiedziałem, cofam to.
Tylko że ja jestem.
Tylko że, tylko, że ja tego nie wykasuję, nie, bo ja nie mam tego kasownika, takiego programu.
Tylko że ja jestem wieśniak. Twardy.
A, ja też jestem wieśniak, tak, ja jestem ze wsi, prosty człowiek z Kociewia.
Mnie chodzą będzie głowa boleć, a ucho.
O, ja też kociewiak.
A no właśnie, ty też Kociewiak.
Ja też.
Lubichowo, nie?
Tak.
No, widzisz, Lubichowo. A ty też jesteś Kociewiak.
No też.
Kurde, ty patrz, ale jak to pas pasuje teraz.
No.
Prości ludzie z Kociewia. No. Ja tam z tą bezdomnością już, yy, bo ja tak, tak piszę bezdomni, bezdomni, ale to tylko, tylko dlatego, że te odcinki tak się odnajdują w internecie, bo tak generalnie można powiedzieć, że wy nie jesteście tak do końca bezdomni.
Nie.
Prawda mówiąc nie.
No, to nie jest tak do końca, znaczy, bo jak, jak ktoś tam na skłocie mieszka, czy tam gdzieś na klatkach schodowych, no ale jak to można powiedzieć, że wy jesteście bezdomni? Rezmer pisze, Gdańsk bezdomni, no tak, no to tak ludzie z działek mówi się bezdomni, bo to nie, niby to nie dom, bo to altanka, no ale teraz się okazało, że tyle ludzi w mieście tak mieszka.
Tak.
Niektórzy lepiej niż ci, co mają w blokach.
No tak.
Lepiej jak... No właśnie chciałem to...
Mają te holenderki i nawet jak nie mają na własność tej działki, to mają przyzwolenie, że tam sobie mieszkają.
No.
Przecież ludzie, ja widziałem takie działki, albo całe domki drewniane przywożą im tam spod pszczółek.
Mhm.
No.
Gdzieś tam jest taki ten, nie?
No jest.
No ta, jo, jest firma, no.
Przy, cały domek przywożą.
Cały domek, kurde, postawiają i...
No. Kibel tam sobie sam zrobisz czy coś i przyzwolenie, tam pozwolenie jakieś jest na to, nie?
No. No.
Jakieś dzikie szambo tam coś zrobią.
Ale zawsze jakby nie było na działce, to można iść se posadzić.
Ale mam znajomą, która mieszka w Bysewie tam na tych działkach.
W którym miejscu?
Yy, Halina, po tej lewej stronie. Bo ja miałem działkę po prawej stronie, tam gdzie jest lotnisko. Ona po lewej, tam ona blisko za płotem prawie, że ma te, te psy.
A, koło schroniska.
Pani Hali, pani Halina tam mieszka.
Schroniska.
No przecież ona tam mieszka od kupę lat, bo ona mieszkanie zostawiła dzieciom na Przymorzu. Ona tak mieszka.
A.
No tam, no ma jak ma, jak ma, no ale ma ten domek jednak ma i zapiwniczony, i ma pokój, i kuchnię, i, i tam, i ten cały ogród, jakiś tam szk- małą szklarnię i tak mieszka.
Aha. No tak, no.
Przecież od kupę lat ona tak mieszka.
No tam sobie pogrzebie trochę, no.
I co, można powiedzieć, że ona jest bezdomna? Emeryturę ma.
E.
Ona jeździła na tramwajach, wyrobiła sobie emeryturę. Znaczy ma się troszeczkę ciężej, bo jeszcze tam chodzicie, zbieracie, nie?
No, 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 ale wiesz.
A Rezmer pisze bezdomni Gdańsk.
Ale sobie, ale sobie radzimy.
A Daniel na przykład już też nie będzie można mówić, że jaki on tam bezdomny, do pracy będzie chodził. No. Trochę się polepszy, nie?
O, no, od jutra?
Ale mówię, trochę się polepszy, bo taki stały pieniądz, nie?
Tak. No będzie stała pensja.
Wiesz, każdy dzień, nie? To już jest dniówka, nie?
Ale tata będzie wspomagał.
No.
<laughs> A co?
Będą się naciągać teraz chłopaki, jak nie wyjdą na rejon.
Nie, u mnie nie ma tego.
Nie, ja tam u Pawła to ja to się nie martwię, bo czy ja mam parę groszy, czy Paweł, robimy rzutę. Wczoraj kupiliśmy sobie dwa słoiki fasolki, oddaliśmy.
A no, no. Ten fasolka to w puszce jest, w puszce jest też fajna ta fasolka kupić.
I za... I za... Ja wiem, wiem, wiem.
Nie, ale my kupujemy w słoikach.
Ona nie jest za zdrowa, ja widziałem taki program, te małe, te, te małe takie w puszce, coś tak podgrzewa na szybkiego. One nie są, fasola nie jest taka za zdrowa, tam, tam niby ta mała się okazało, bo ona jest z tej
Nie, my w słoikach.
No, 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 ja wiem.
takiej uprawy, tej wiesz, z tej takiej zmodyfikowanej, tam mówią, że to jest takie, ale ja to lubię, bo to jest to angielskie śniadanie.
Tak, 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 tak.
To się jajeczko bierze, bekon i na przykład tą fasolę się nagrzeje, nie?
I na szybkiego.
No, na szybkiego, nie? Podobno jest bardzo niezdrowa, ale smaczna jest, nie?
No, no, no.
I pożywna. Bo fasola to ma dużo, nie?
No i bardzo i syta.
I tego pieczywa tego nie, nie zjesz, bo to pieczywo bardzo, jest jeszcze bardziej niezdrowe niż to wszystko, nie? Mówią, nie? Żeby tego pieczywa jak najmniej jadać, bo niby jelita rozsadza.
No, no bo... Tak.
Od tego glutenu, nie? Ale jakoś sobie radzicie, nie?
Bo to, bo to jest w ogóle gluten, nie?
Jakoś sobie radzicie.
Tak.
Ostatnio trochę żeście podpadli. Znaczy podpadli? Nie, no przyszliście tacy jacyś, żeście akurat byli z rejonu. Oni chyba już kończyli ten rejon. <laughs> A jeszcze Wiesiu mówi, no my tacy, my nie jesteśmy wypici, a Daniel mówi, no to trochę, nie, wiesz.
Ale on...
<laughs> A teraz już zmęczeni. <laughs> Tak głupio, wy, głupio wyszedł ten filmik, ale nie, nie, tam, bo taka pani pisała, nie? Z Ameryki czy coś, że Daniel w końcu się ogarnął i taki w lany poniedziałek taki czysty przyszedł i że do pracy już idzie. A następny filmik był, że nawalony w cztery dychy. <laughs> No.
Kurde.
Ale nie, nie, dobrze piszą. Tam czasami coś na mnie piszą, takie wiesz, jakieś takie głupoty, że tam... Bo ja tam nieraz jak tego Papę Smurfika pozdrawiam.
Aha.
To nieraz, że coś by, wymyśliłbyś coś swojego, czy takie tam teksty zarzucają, że Papa Smurfik, że mu nie dorastasz do pięt. On tam takie głupoty nieraz nagrywa z tymi swoimi chłopakami, wiesz, aż do przesady, nie? Wiesz, nie jeden by się cieszył, nie?
No, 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 no.
Bo wiesz, bo on nakupuje im alkoholu. Teraz to tak bardziej stara się im pieniążki dać, nie? Ten, nie? Ale wiesz, on im ten, na alko...
Ty mówisz, mówisz o tym wysokim takim?
Nie, nie, ja mówię o tym, co ma w Ełku ten kanał. Papa Smurfik, taki tytuł.
Aha.
I on takie w sumie nieraz takie tam robił, wiesz, jakieś balangi, alkoholu dużo, wiesz, i to takie, wiesz, no. No ja takich rzeczy nie będę robił, nie? Z początku,
Nie no.
No nie, no, no, ja...
z początku myślałem, że ten, że, że będę wam tam w jakiś sposób pomagał, nie? Pomogę, nie? Jeżeli będziesz, da, Paweł się odezwiesz, to ci pomogę. Ale później na przykład byłem zły, że wy jesteście wypici, nie? Tak sam od siebie i mówię, o, wypici są, nie? A teraz właśnie tak sobie pomyślałem, że ja niepotrzebnie byłem zły, bo to jest, to jest wasze życie przecież.
No i właśnie tutaj ten problem, kurwa.
Przecież to jest twoje życie.
Bo...
Po co takie głupoty?
Bo ta menda, kurde, tam wypowiadała się akurat, bo ja to oglądałem.
No.
Wypowiadał się, kurde, że ty piwo postawisz, to... Kurwa, ja mówię, no nie.
Ale nie przeklinaj.
A, no no.
O, sorry.
Ja wiem, wiem, tak powiedział, dobra. Tam, tam y, czasami tak się po prostu tam coś y, wypsnie, tam, że piwo, no to tam, ale mówię, na pewno nie robię z tych filmików jakieś meliny, nie?
No nie.
Że tam, wiesz, bo niektórzy tam piją bardzo dużo tego wina, nie? To nakupuje tam ktoś tego wina i nagra, zrobi takie, wiesz, na całą Polskę zrobi takie, a to nie chodzi o to, to chodzi o to.
No ja wiem, wiem, no. No ale to nie chodzi o to, no ale jednak.
Ja ostatnio pokazałem, że oni puszki zbierają. Chciałem, żeby trochę inaczej wyszło, bo byli trochę <laughs> za bardzo tacy zmęczeni. Ale, ale głównie, tak, ale fajnie to wyszło, że te zbierali te puszki, faktycznie pokazali, że zbierają te puszki, nie?
A, Daniel z Wiechem.
No to lu ludzie to też takie tak w sumie, kurde, no teraz widzą, jak to wygląda, nie?
Puszki, butelki
Że to musi tam zajrzeć do jednego śmietnika, do drugiego, trzeciego, kurde, dziesiątego się nałazić, nie?
No.
Yy, wiesz, a wcale tego tak dużo nie nazbiera, a jeszcze mu musi się przy tym, musi się przy tym ubrudzić, bo tam cały czas nogami, wiesz, musi tam ubijać te puszki, tam, wiesz, jak to ty mówiłeś?
No nie, no, no bo, bo jak, nie?
Deptać?
deptać.
No.
De, de, deptać to ty możesz kapustę w beczce.
A teraz to może
Nogi by się umył wtedy sobie dobrze.
w tym kwasie
<laughs> Słuchajcie, ten, nie ma co tam na Darka mu mówić, tam, no, pac, trochę tam pacnął coś, on tam w sumie nic takiego nie mówił, no to, że no, że ja tam piwo mu kupiłem czy coś, nie no.
No ale już się szykują na niego, no kur... No niepotrzebnie on o tym piwie nawet gadał.
No to tam piwo, tam pi, piwem, nie, ale
Nawet, że kurde Darkowi temu yy, Edkowi kurde
Edkowi.
no nie powinien taki mówić rzeczy, że tam kogoś uderzył, nie? No tak mi się też za bardzo nie spodobało, że on tak to powiedział.
teraz ma przegrane kurde równo.
No tak, tylko że to, to, że on go uderzył, to żadna policja nic do tego nie ma tam czy coś, nie? Oni tam to mają w dupie, no kogoś uderzył, no powiedział, że kogoś tylko to chodzi...
Nie, ale słuchaj, to nie chodzi o to, tylko my mo mogli mieć jeszcze jaja przez to.
A, a Edek... Yy...
Bo Edek razem z nami spał.
A no.
A on mu napierdolił. Przecież we, we, we dwóch.
O, a on tak mówił, to wiesz, to ja myślałem, że ten Edek pewnie o tym wie, się pokłócili. No, no dobra, tak mówi o tym, nie? A z drugiej strony, jeżeli Edek o tym nie wiedział, że to on go tam pobił, bo byli po...
No bo nie wiedział, bo on już ma, wiesz.
No, no, no to, to, no to Darek ciała dał, nie?
No. No to dupa kurwa, teraz jeszcze kurde się nagrał u ciebie i powiedział kurde prawdę, że mu nalał.
No, powiedział, tak.
A teraz Mario zobaczył to. O mój ty panie. Ścisk ręki. Jak go dorwie, a jeszcze Piotr.
No jego bratanek już na niego.
Czatują. Jak on się stamtąd nie wyprowadzi,
No oni tam go znajdą, nie? Przecież działki nie są wielkie, nie?
No nie.
no nie.
Dobra, to pewnie już, pewnie już Darek nie będzie do mnie przychodził i nie będzie głupot gadał, dlatego, dlatego trzeba się umawiać, że się nie mówi na nikogo, nic tam.
No ale jednak, no ale weź. No raczej nie.
Bo po co, nie?
No.
On tak powiedział, mówię, no dobra, tak mówi sobie sam na siebie, mówi.
Ale nie takie bzdety, kurde, to, to nie może po, o własnym życiu?
No, no. Ale mówię, sam na siebie po prostu powiedział, że kogoś uderzył, <laughs> tak?
No.
No, tak zabrzmiało, to ja mówię, dobra, tam go koleś wie, że on go uderzył, on o tym powiedział, no dobra, ale po co takie coś mówisz jeszcze tam ten, nie?
No i porozmawia, no ja tam nie mówię, kurde.
No, on taki spokojny, dobrze tam.
Ja będę gadał o własnym życiu, a nie co tam było bokiem.
No. No.
Co mi czyjeś nazwisko obchodzi, kurde, albo coś. On, kurde, o, wycz...
On tam może troszeczkę wypite miał, tak wiesz, i tak sobie tam gadał trochę.
No bo miał, bo widziałem, bo widziałem ten film.
I zimno było, zmęczony był. Później, później tam tego kebaba tam chciałem mu kupić, bo on mówi, że on długo nie jadł, nie? No kupiłem mu tego kebaba, no, bo mówi, że długo nie jadł, nie? Tam troszeczkę tak śmiesznie to wyszło, bo on się go pytał, ten facet, czy on chce w tortilli, on nie wiedział za bardzo o co chodzi, bo Nie wiedział, co to tortilla, nie?
Zakręcony.
A ja sam powiedziałem, dobra, to niech będzie w bułce, nie? Bo tak myślę, pewnie jak dawno nie jadł, to, to jadł w bułce, nie? Bo bułka zawsze taka, wiesz, pożywniejsza niż ta tortilla, bo ten tortilla taki naleśnik tam, nie?
No ja, no. No ale widzisz, no kurde, takie bzdety, kurde.
No niepotrzebnie, niepotrzebnie, na, na, nagadał sam na siebie, nagadał tak.
No sam na siebie.
A jak tam dzisiaj interesy?
No.
Tak na razie o widzisz. No i się oblecimy.
To trochę trzeba tego się nadźwigać dziadostwa, nie? Bo to uważaj, żeby te worki się nie rozerwało, nie? Coś.
Nie no, akurat, że mamy dwa zapasowe w plecaku.
No.
Bo ostatnio nam pękły.
Ale jest tych puszek, nie? W tych czarnych, nie? Ludzie tam, tylko że tam to z tych czarnych wyciąga, to też trzeba nieraz, nie?
Tak, ale trzeba przerzucić to wszystko, wiesz, bo tak inaczej, to ja ci powiem szczerze, tak wejdziesz, popatrzysz, dupa.
Się nagimnastykować. Jo, jo, jo.
A jak tego nie przerzucisz,
I nie zobaczysz.
nie zobaczysz do dna, to nie masz. A przeważnie, kurde, wszystko jest, kurde, na dnie. I wtedy my dopiero wybieramy. No tam.
No i dobrze.
Mamy tu takiego szperacza w plecaku, że puszki się wyciąga, czy butelki.
No. A ja wiem, bo to też takie na teleskopie pewnie coś. Przeważnie widzę.
Jo, ale my mamy od wieszaka.
A, jeszcze lepsze. Z haczykiem.
No. I to lepiej wtedy się wyciąga.
Jo.
Bo nie trzeba wtedy śmietnika na siebie przechylać. Bo
Da się z
No tak?
czas...
tego wyżyć, nie? A jeszcze ktoś się trafi kolorowego, nie?
U.
Kolorowe to może być niespodzianka nieraz, nie?
Ojoj.
No ja ostatnio z Pawłem
No, jak tak po parę kilo nieraz wiesz. No nie, tam parę kilo przesadzam, ale, ale niech tak, wiesz, dwa, trzy kilo ci się trafi, nie?
cztery kilo mosiądzu.
I cały dzień się u-, uzbierasz puszek, później jeszcze troszeczkę tego kolorowego, nie?
No, tak jak Daniel mówi. Ostatnio cztery kilo mosiądzu.
A teraz mosiądz po siedemnaście jest.
No to weź.
Ale u mnie, tak jak z Pawłem,
A jakieś leki, Paweł, bierzesz? Leki bierzesz jakieś? Nie bierzesz. Nie ma co brać, jak się pije alkohol, nie?
Powiem ci szczerze, jak mnie wątroba bolała, to tą nospę brałem, nie?
Rozkurczowo.
Rozkurczową, nie? A tak, żeby jakieś leki, o, o, nie kurde mnie boli ile wejdzie.
nie no, ostatnio co byłem u mamy, to tą flegaminę ci przywiozłem.
A, a, a nie wezmę. A to na kaszel, nie? Bo to już są...
Bo już kurde,
Bo tak leków, to ja ci powiem, uczulony po prostu jestem.
To jak się założy, to założysz.
No a teraz, teraz on nie.
Nóżki doszły do siebie.
No to i dobrze. Ja, ja tam właśnie tak z Danielem zawsze, wiesz, bo tak myślałem o nim najbardziej, mówię, bo, bo, bo człowiek tak, wiesz, bo ja wiem, że on teraz do tej pracy idzie tam, żeby może faktycznie tak jak chciał tam coś zrobić.
No, no, niech idzie, niech idzie tu na tatę zarobić.
Ty, Daniel, powiedz tak szczerze, tam, ty tam pójdziesz z ciocią, załatwisz tam trochę tych spraw? Tak?
Tak, ja w środę będę miał wolne i wtedy mam przyjechać do cioci i ciocia mi tam już będzie ogarniać ten.
Ty, to to może być całkiem fajna sprawa taka, nie? Jak tam się gdzieś uda o ten status bezdomnego, że wiesz, oni wtedy może mu zaproponują de- detoks, nie?
A, może być tak.
Ale może też mu zaproponują jakąś wszywkę, nie?
No. O, widzisz?
No to już ciocia już z Akademii Medycznej już załatwia.
Wiesz, to te, ja, ja nie mówię, że Paweł czy Wiesiu, to ja, ja się zagalopowałem trochę. Nie, nie. Znaczy to muszą sami musieli chcieć, a jak oni tak do pracy nie będą chodzić gdzieś, bo ty mówię, bo ty będziesz do pracy chodził, nie? Ja wiem, że to później może być ciężko z tym alkoholem, nie? Chyba, że, chyba, że ci się jakoś to uda jakoś pogodzić.
Ale ja potrafię odrzucić.
Że tak wiesz.
Tam na przykład, o, będę miał wolne, tam dwa piwka se wypiję, to to nic nie przeszkadza, nie?
No.
Ale ja wolę bardziej nocki, kurde, niż w dzień.
A ja bym wolał, kurwa, żebyś, kurwa, wrzucił to palenie cholerne.
A, palenie.
A! To tak się nie da.
No, dwie paczki mu nie starczają, ty.
Będę kończył, bo muszę iść do tego.
Dobra.
No dobra, dobra.
Rodzinka jest. Słuchaj, ten filmik taki, co wstawiłem, taki tam piętnaście sekund, co tam napisałem firma Inko, co zarobię na, co na winko. <laughs> To ja to skasuję.
Aha.
Bo to było taki urywek z tego, jak żeście tam na Piotrkowskie puszki wyciągali. To skasuję. Ale tak, takie głupie było.
Dobra.
Yy, ten.
Dobra, ty, ale...
To żegnam.
Weź skasuj od razu to kurestwo, kurwa, te, co się Darek...
Yy, ale nie przeklinaj.
Kurwa, nie, bo ja już mam nerwy. Co Darek wypowiadał się.
Tylko mówię, jak ja to skasuję, to i tak nic nie da.
No to nic nie da, bo
Zobaczę jak
A, bo to...
to już poszło.
to. Zobaczę jak ten taki króciutki piętnaście sekund, nie wiem, bo to takie tam w sumie takie.
Bo, bo to już jest tam, no.
Może być to.
No dobra, dobra.
Tak słyszałem, że właśnie nawet jak to wykasujesz, to nic to nie kurde nie daje, to cały czas krąży.
No.
Wszystkiego dobrego wam życzę. Jak będziesz, Paweł, chciał przyjść, Paweł, ja wam daję po trzydzieści złotych, nie?
Mi tobie. Mów. No.
Dobrze?
Dobra.
Dobra.
Ten, co chciałem mówić. Yy, Co złego to nie ja. A, a ten.
Witam i żegnam.
A Daniel to podejrzewam, że już się nie będzie chciał z Rezmerem zadawać, jak będzie pracował. A to i dobrze. To nic się nie szkodzi, tylko żebyś się do mnie odzywał.
No mam twój.
Żebyś czasami Paweł przyjdzie, coś ten. Ja wiem, że tam Paweł sobie popija, zbiera sobie i dobrze. Najważniejsze, że ja wiem, że... Bo to nie żeby... Nie chodzi o to, żeby zbawiać ten świat.
Tylko że pa pamiętaj jedno, kurde, że ja się nigdy nie upijam.
<laughs> Zapomniałem, że Daniel, że Paweł... A faktycznie, no, no nie byłeś taki ten.
Nigdy.
No.
Ja na rano sobie, kurde, piję.
Mi się wydaje, że ty masz silniejszą głowę, bo ten, bo ty lubisz też trochę mocniejsze. A, a to już...
No, ale patrz, no pyta, pytaj się Daniela.
Oni piwo żłopią. Jak Chińczyki, nie?
Ja sobie na rano, kurde, zostawiam piwko, się obudzę. No fakt faktem, papierosa nie zapalę. Tylko piwka popiję, dupę podniosę i wychodzimy, nie?
Jeszcze raz, nie?
I to mamy spokój, przynajmniej na razie. A co później będzie?
Jeszcze raz najlepszego. Tu się spotkamy.
Tak.
A ty pracuj i się odezwij, nie?
Tak.
Do usłyszenia, dziękujemy za oglądanie. Pozdrawiamy.
Pa, pa.
Powodzenia.